Witam wszystkich bardzo serdecznie w Faction Focusie, serii filmów, w których omawiamy Faction Focus, dostępny na Warhammer Community, w którym Games Workshop pozwala nam spojrzeć, jak niektóre frakcje, a właściwie wszystkie po kolei frakcje, będą wyglądać przynajmniej na początku 10. edycji, przynajmniej część ich zasad. Przypomnę tylko, jest to moja subiektywna ocena tych zasad, których też nie znamy kompletu, nie znamy wartości punktowych, nie znamy, jak one działają z resztą umiejętności armii, jak one działają w stosunku do innych armii i tak dalej, i tak dalej. Nie znamy tych wszystkich interakcji. Czasami nawet nie znamy detachment rule'u do końca. Więc bierzmy to pod uwagę. Bierzmy pod uwagę, że to jest to moja tylko i wyłącznie moja opinia, która no, prawdopodobnie jest błędna. Jeśli macie inną, jeśli gdzieś popełniłem błąd, możecie to wyrazić w komentarzach. Dzisiaj do omówienia mamy kolejną frakcję chaosu i tym razem chodzi o naszych dzielnych Berserkerów Khorna, którzy krzyczą Blood for the Blood God, Skulls for the Skull Throne, czyli World Eatersów. Jeśli chodzi o ich zasadę frakcyjną, Army Rule, to jest bardzo fajna. Na początku każdej tury rzucamy 8 kostkami. Odkładamy sobie te kostki na bok. Będziemy ich używać w różnych momentach, tak naprawdę na początku command fazy, z tego co pamiętam. Przepraszam, musiałem coś doczytać, gdyż jedną zasadę źle rozumiałem, ale na szczęście ogarnąłem już, więc nie będziecie mieli okazji mnie poprawić w komentarzach. Na początku każdej tury wykonujemy sobie właśnie ten rzut 8 kostek, odkładamy sobie na bok i potem aktywujemy różne błogosławieństwa Khorna. Kostek mamy do wyboru, do wykorzystania 8, ale tylko dwie błogosławieństwa Khorna możemy sobie wykorzystać. Jeśli dobrze rozumiałem, w teorii 3. Dlaczego 3? Potem pogadamy później. Aktywujemy w taki sposób, że tutaj mamy różne umiejętności. Każda z nich ma pewne wymagania co do kostek, jakich użyjemy. Więc możemy wykorzystać dowolny dublet, jedynkę, jedynkę, trójkę i trójkę, aby aktywować Wrathful Devotion, który daje nam Feel No Pain na szóstce. Dodatkowo, jeśli już mają Feel No Pain z jakiegoś powodu, to mają Feel No Pain o jeden lepszy. To jest bardzo istotne, bo normalnie to, że Feel No Pain się robi lepszy, nie działa. Musi być wprost napisane, że jakoś usprawnia to. Możemy sobie wziąć dublet jakichkolwiek wyników większych niż 3 lub większych, czyli nie dwie jedynki, nie dwie dwójki, ale dwie trójki, dwie czwórki, dwie piątki, dwie szóstki, aby dać wszystkim naszym broniom melee sustain hits. No i też na przykład możemy sobie wykorzystać dublet szóstek albo dowolny triplet czterech i więcej, żeby aktywować Unbridled Bloodlust. Wszystkie nasze modele będą mogły deklarować szarże po advansie.
I mimo że wybieramy dwie z tych umiejętności, każda oczywiście może być wybrana tylko raz i oczywiście działa ona na całą turę i na całą armię, czyli wszystkie nasze oddziały będą miały na przykład ruch większy o 2, Feel No Pain, Sustain Hits, oddawanie przy śmierci, Lethal Hits albo szarża po advansie. Myślę, że z tych wszystkich prawdopodobnie Lethal Hits jest jednym z lepszych, bo to sprawia, że nasz zwykły Berserker Khorna może zadrapać, i to poważnie zadrapać, Baneblade'a. Później myślę, nawet nie później, myślę na tym samym poziomie Unbridled Bloodlust, bo to daje nam bardzo ważną mobilność, to średnio o 3 cale zwiększa zasięg naszej armii, zasięg naszego zagrożenia szarżą. I oczywiście maksymalnie o 6 cali, więc to ma znaczenie moim zdaniem. Może nie w pierwszej turze. Potem myślę, że Feel No Pain jest bardzo ważne. Wiadomo, właśnie jeśli potrzebujemy tego ruchu, no to oczywiście to jest, myślę, że najważniejsze. Jeśli wiemy, że potrzebujemy oczywiście tego ruchu. Sustain Hits później, no to oddawanie po śmierci moim zdaniem jest najmniej istotne, zwłaszcza że nawet to nie jest zawsze tylko na 4+. Więc to się wydaje być najsłabsze. Tutaj chyba, jeśli dobrze pamiętam, nie mamy Detachment Rule w ogóle. Wiemy tylko, jak się będzie nazywać ten detachment. Będzie się nazywać Berserker Warband. Prawdopodobnie będzie miało to... Jeśli dobrze pamiętam, gdy rozmawiałem o tym z Mikołajem i Kubą, w tym rzadkim wypadku, kiedy spotkaliśmy się na żywo wszyscy w jednym miejscu i szczerze chyba przypadkiem nawet, to coś wymyśliliśmy, co to będzie. Ale już nie pamiętam, co wymyśliliśmy. W teorii to mogło być na przykład Feel No Pain na całą armię. I czemu by nie? By się łączyło z tym, że tu ten Feel No Pain jest o jeden lepsze. No i też przypominam, to jest też znowu na całą armię ten Detachment Rule, więc nawet Angron będzie dostał wtedy Feel No Pain. Może zwykłe przerzuty jedynek na trafienie, no zobaczymy, co to dokładnie będzie. Jeśli chodzi o jednostki, pokazali nam Khorne Berserkerów. Bronie standardowe w ich wyborze, czyli po prostu Bolt Pistol albo Plasma Pistol, Berserker Chainblade albo Khorne Eviscerator, który chyba możemy wziąć dwa na oddział. Znaczy, jeśli dobrze kojarzę, to chyba... Nie, to plazmy możemy wziąć jakoś tak dziwacznie. Eviscerator chyba mamy po prostu jeden na każdą piątkę. No, w każdym razie zobaczymy, jak to dokładnie wychodzi. Jeśli chodzi o statystyki, no to standardowi legioniści. Oczywiście w melee są znacznie mocniejsi. No i w melee są dobrzy. Trafia 4 ataki. Dużo. Weapon skill 3+. Standardowo siła 5. Istotne, bo Space Marine łatwiejszym.
AP -1, damage 1. Jeśli chodzi o ciężką broń, to siła 8, więc Space Marines na dwa razy. AP -2, damage 2, bardzo fajne. No tutaj byśmy chcieli raczej sustain hits. Tak naprawdę zarówno na tych no lethal tak, no bo tak jak mówiłem, zadrapie pojazdy. Ale myślę, że z różnych premii, które możemy dać z tego, myślę, że sustain hits są najpotężniejsze, lethal hit niekoniecznie. No i oczywiście mobilność ważna, bo musimy w ten melee wejść. Ale jeśli już mowa o mobilności, to za każdym razem, gdy ten oddział jest strzelany przez wroga, gdy skończy się już strzelanie, mogą zrobić ruch w kierunku oddziału, który do nich strzelał, na D6 cali. Bardzo, bardzo fajna umiejętność, zachowana z kodeksu do 9 edycji. Bardzo fajny, zwiększająca mobilność. I dodatkowo jeszcze możemy wykupić ikonę Khorna. Jeśli przypadkiem jednostka berserkerów jest na markerze w chwili, gdy wykonujemy ten test na Blessing of the Khorne, to możemy za każdy marker kontrolowany właśnie przez zwykłych berserkerów Khorna, za każdy taki marker przerzucić jedną z kostek, żeby po prostu nasz wynik bardziej nam dopasował, żebyśmy na przykład właśnie mieli tą szarżę po advansie, żebyśmy mieli podwójną szóstkę. Lub za chwilę Angron. Angron potężny. Jedyne, co mnie dziwi, to brak broni dystansowej. Myślę, że powinien mieć jakąś broń dystansową typu wściekły krzyk albo ogromne gorąco. Wtedy byłoby znacznie fajniej. Oczywiście Deep Strike, oczywiście masz umiejętności, dobierz jedną, tylko to jest istotne, one są wybierane w fazie szarży, a nie w fazie dowodzenia, jak większość umiejętności tego typu. I tutaj mamy +1 do szarży. Mogłoby być fajnie, gdyby to było +1 na przykład przerzut, ale spoko. +1 do szarży też robi swoje, to i tak zwiększa ten nasz maksymalny zasięg do 13, choć wciąż deklaracja jest wciąż tylko i wyłącznie na 12, to jest bardzo istotne. Drugie to jest Infectious Rage. Jeśli oddział naszych berserkerów jest ranny i jest w 6 calach, zwiększamy atak każdej broni melee o 1, każdej broni melee o 1, nieważne jak ciężka jest, więc bardzo fajne. Generalnie sustain hits, tylko gwarantowane. I ostatnia umiejętność jest Righteous Slaughter. Jeśli jest w 6 calach, to przerzucamy hit rolle, bardzo fajne, łączone z Lethal Hits i Sustain Hits. Prawdopodobnie najlepsza rzecz na tym. Jak chcemy coś naprawdę uszkodzić, to pamiętajmy też, że wszystkie te blessingi Khorna też działają na Angrona. Więc co my tam mamy? Sustain Hits po prostu jeden? No, jasne, tylko jeden. No ale jak mamy 8 ataków, no to jakiś wejdzie, a są straszne. Więc cóż. Ale to jest najważniejsze, Angron zachował swoją umiejętność wracania. Jeśli Angron jest już martwy, jest nam odłożony na bok i w fazie tego Blessing of Khorne roll, jeśli mamy jakieś dodatkowe potrójne szóstki, to śmieszne, że mamy właśnie 6, 6, 6, to wraca.
Po prostu umieszczany w rezerwie i może być zdeepstrike'owany prosto w objęcia swoich wrogów. Co więcej, to jest each time. Robimy to wielokrotnie. Więc Angron naprawdę będzie chciał mordować, zabijać i jak najczęściej, jak najskuteczniej, jak najpotężniej. Tak, Angron w pewnym kombosie bardzo mocny. I oczywiście to znaczy, że triplet 6, czyli mamy jeszcze 5 kostek, czyli wciąż możemy tak naprawdę każdą umiejętność, jeśli jakimś cudem mamy 5 szóstek, to możemy właśnie ten Unbridled Bloodlust wziąć i nie wiem, na przykład jeszcze wtedy dowolny dublet, jeszcze nam jedna kostka zostanie. Rage Flood, Invigoration, no i nagle jesteśmy strasznie mobilni, strasznie potężni. Może dobrze, że tutaj nie ma żadnej premii do szarży, właśnie na przykład przerzutu szarży, bo w połączeniu z tą umiejką Angrona to już byłoby straszne, Angron byłby straszny. Jeśli chodzi o stratagemy, a przepraszam, jeszcze mamy Weapon Spotlight, mamy Demon Gorge Cannon, bardzo potężny, na bardzo bliskim zasięgu działo, to się nazywa Lord of Skull, którego melee nas bardziej interesuje, no i oczywiście potężna jednostka to będzie, wciąż demoniczna. Jeśli chodzi o stratagem, mamy Blood Offering, on po prostu sprawia, że marker będzie, że jeśli kontrolujemy jakiś marker, to możemy zrobić, żeby był lepki. Gdzie Berserkerów Khorna, których będziemy sobie reprezentować White Scarami, damy. Bo oczywiście kodeksy do 8 edycji, dlatego brak tych żadnych. O wiem, też, o, żeby było jasne. Są mocni. Czy są mocniejsi niż zwykły chaos? Ciężko powiedzieć. Czy są mocniejsi niż demony Khorna? Przepraszam, demony Khorna. Demony w ogóle. Niekoniecznie. Czy są mocniejsi niż Tyranidzi? Myślę, że tak. Tu. Myślę. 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 Angron jednak robi swoje. Angron straszny. Angron bardzo straszny. Coś, co jakby troszkę wiemy o właśnie Berserkerach Khorna, to dość mały roster, więc mało często nas zaskoczy. Trochę jak demony, więc moim zdaniem na pewno nie będą lepsi niż Chaos Space Marines, przez to, że w sumie wiemy sporo i wiemy, że raczej nie będzie dużo modyfikacji. Eightbound będą, myślę, że bardzo mocni. Będą lepsi niż zwykli Possessed. Będą mocni w melee, będą szybcy, będą mieli pewnie Deep Strike. Termosy Khorna. Znowu potencjalnie potężne. Wciąż z Land Raidera mogą wyjść i z tymi premiami. Myślę, że Berserkerzy w Khorna To jest dobre miejsce na Berserkerów Khorna, myślę. Troszkę brakuje im. Mają mocniejsze melee niż zwykły chaos, ale nie mają dystansowych takich mocnych. Niemal w ogóle nie mają dystansowych. Mają, no, może faktycznie troszkę nie wiemy. Szczerze? Nie, wiem. Aktualnie tu. Dlatego, że nie znamy Detachment Rule'u. Biorąc pod uwagę, że nawet bez tego Detachment Rule'u jestem gotów dać ich tak wysoko, sprawia, że potencjalnie mogą być mocniejszy chaos. Ale na chaosie też nie wiemy, jaki jest Detachment Rule. Więc oni definitywnie gdzieś tak fluktuują w tym bardzo wysokim, bardzo wysokim rankingu. To wszystko zależy od tego, od właśnie obu Detachment Rule'ów tych armii. Jeśli chaos będzie miał bardzo mocne, a Berserkerzy Khorna słabi, no to właśnie pozostanie w ten sposób, plus minus. Jeśli będzie na odwrót, no to myślę, że spokojnie mogą nawet tak skończyć. Czy tak? Wątpię. Myślę, że siostry są mocniejsze w tym momencie. Siostry są bardziej uniwersalne, mają więcej jednostek, więcej nie wiemy, są tańsze. Myślę, że nie. Myślę, że w tym momencie tak jest ok. Zobaczymy, jak to się zmieni. I oczywiście, drodzy widzowie, słucham waszych opinii. Czy Berserkerzy Khorna są wystarczająco mobilni, żeby w to melee wejść? Moim zdaniem tak. Czy mogą sprawić dostatecznego łupnia, żeby się opłacać? Moim zdaniem tak. Ale oczywiście czekam na waszą opinię. No i oczywiście przekonamy się, gdy kodeks pełny wyjdzie. Dziękuję dzisiaj za uwagę i do usłyszenia następnym razem. A, stop! Zawsze reklamuję, jaka frakcja będzie następna, więc jutro będą Xeno? Czy jutro będą Xeno, czy jutro będzie Imperium? Co było w Berserkerach Khorna? Skitarii, tak. Admech, jutro Admech.